Przedstawienie się?
Dzień dobry. Jestem Szymon, a to mój tatuś Marek.
Dzień dobry. Chcielibyśmy podziękować kilku osobom za wielkie serce, poświęcenie czasu i talentu na stworzenie opowiadania, w zasadzie słuchowiska, które będziecie mogli sobie zupełnie za darmo pobrać. Opis, gdzie to zrobić, czyli link do strony znajdzie się pod opisem tego filmu. A więc tak, gorące, gorące podziękowania dla autorki opowiadania, pani Eweliny Rożyńskiej, tak, za merytoryczne uwagi językowe, fantastyczny głos Iwonce
Szymskiej. Kuśnierz,
Kuśnierz i Robertowi Matlakowi, który zajął się udźwiękowieniem tego opowiadania i montażem. <clears throat> Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękujemy, przede wszystkim w imieniu Hani.
która nie umie chodzić i nie potrafi mówić.
Tak. Historię Hani poznacie na stronie również. Bylibyśmy bardzo, bardzo wdzięczni, gdybyście, kochani, przekazali, spełnili w zasadzie swój obywatelski obowiązek i przekazali jeden.
Procent podatku dla Hani.
Tak. Dla Hani, tak. Jak to zrobić? Wszelkie informacje uzyskacie na stronie. Pobierajcie, cieszcie się, słuchajcie ze swoimi dziećmi i wybaczcie nam wszelkie potknięcia, czy też jakieś błędy językowe, które na pewno się znajdą na filmie. Na swoje usprawiedliwienie powiemy, że jesteśmy amatorami. Mam nadzieję, że będziecie się choć w połowie bawić tak dobrze, jak my podczas tworzenia tego słuchowiska. Tak a propos, na stronie jest jeszcze jedna mała niespodzianka. Króciutki filmik o powstawaniu tegoż właśnie słuchowiska. Coś jeszcze chciałeś powiedzieć?
Nie, już nic.
A tobie podoba się to opowiadanie?
Mi się podoba.
A dlaczego?
Bo tam jest detektyw
Ale nie zdradzaj tajemnic, może słuchacze by nie chcieli o tym wiedzieć. Detektyw jest i kto jeszcze? No dobra, to zdradź jeszcze jakiś sekret.
i dziewczynka o imieniu Tosia, która w lesie się stała wiewiórką
O, to już powiedziałeś za dużo. Dobrze, dobrze. Zdradziłeś cały sekret. Szymoński coś ty narobił. <laughs> Jeszcze raz dziękujemy, kochani. Pobierajcie, słuchajcie i pamiętajcie o 1% dla...
Hani.
Dziękujemy bardzo, pa!
Pa!